Okej, wybaczcie, ale przerwało mi, przerwało, przerwało mi nagranie z jakiegoś powodu. Nie powiem wam z jakiego. Ale dobrze. E, mamy to, co robimy, to, co mamy. Czyli stawiamy już drugą bombę na trzy. Dobrze, dobrze. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Wow, dwanaście tysięcy kasy mam. A więc to jest wynik dosyć ładny. No. Ejcie. Chyba muszę zawrócić. A więc się zawracam. Zawracam się już. Bo chyba raczej czegoś nie wykonałem, tak, tak sądzę. Aha, tego! Tak, tego? Tak, tego. Dobra. I teraz mamy wszystkie bomby już. A więc fajnie. A więc możemy iść dalej. Tutaj gram kapitanem Rexem. Ale wezmę sobie... Ajajajajaj. A nie, ich tak wszystkich pokonam. Uda się. Hmm. O tak się, o takich wszystkich pokonać. Jeszcze tylko trzech, jeszcze tylko dwóch teraz. I jeszcze teraz tylko jeden. Ha! Dobra. Już wszyscy padli. Aha, teraz cztery bomby. No. Dobrze. Już cztery, teraz cztery bomby. Tu już jest coś dla kapitana Rexa, Rexa. I teraz e, ona musi pokonać te droidy. A kapitan Rex postawić tutaj bombę, to już będzie pierwsza na razie. O, o patrz, tam jeszcze jakieś autko sobie jeździ. Ładnie, strzałem dwa na pięć. To ładny wynik. Dobra. Stawiamy bombę. I to jest kolejne. I to jeszcze jest jedno miejsce do aktywowania. Dla R dwa D dwa. Znaczy robotów typu R dwa D dwa. A teraz jest coś dla Ahsoki.
I teraz tylko, no i teraz tylko musimy postawić bombę. I to już będzie nasza druga bomba. Tak jakby. Dobra, jeszcze tylko dwie takie rzeczy. A więc dobrze. Wow, dwanaście tysięcy kasy to też to ładny wynik. Ładny, ładny. Dobra. Tutaj coś jeszcze znowu mamy. Dla R dwa D dwa. A zobaczcie, czy jeszcze coś tutaj jest. Bo tak mi się wydaje, że coś tu... A, myślałem, że coś tu będzie do zbudowania. Bo też tutaj jest jakieś przejście. Ale zobaczmy do końca. Hmm. Jeszcze... Jeszcze tutaj. Nie no, tędy się nie idzie. A więc tędy się to nie idzie, a więc dobra. Biorę sobie R trzy S sześć i aktywuję. Coś aktywuję. Aha! Wow, i teraz, i teraz dopiero mogę tam przejść. Dobrze. E, Ahsoka mi jest potrzebna, żeby pokonać droidy. Bo ona ma miecz świetlny. Dobra. Jeszcze jeden? E, taki. Dobra. Biorę sobie kapitana, biorę sobie kapitana Rexa, o, tutaj jeszcze fajnie było kasę sobie zbierać. Ja cię, to atakują mnie. O ja cię, nie daruję żadnemu, nie daruję żadnemu. Jeszcze mnie zabili? Naprawdę? No nic, e, dobrze. Kapitan Rex. Do usług. I dobrze, coś tutaj mamy i zobaczymy. A nie, tu musimy postawić bombę. Tu bombę musimy postawić. Już przedostatnią. Znaczy nie wiem, czy to jest bomba, ale coś takiego. E, tędy się nie idzie, tędy się nie idzie z tego, co widzę.
A więc idziemy tam, gdzie możemy iść. To tam, gdzie w sumie mamy iść. No, a mianowicie tam. A teraz fajnie, bo żadne droidy mnie atakują. A ja ci no serio? Nie no, ale nie, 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 nie daruję żadnemu, nie daruję żadnemu. Nie daruję, nie daruję żadnemu, ani jednemu. Dobra, teraz tylko biorę sobie tego kapitana Rexa, czyli tego troopera. I stawiamy bombę. Już ostatnią. Znaczy nie wiem, czy to jest bomba, ale coś takiego. Dobra. Grievous. O, i Anakin. Dobra, dobra. Jesteśmy teraz w takim pomieszczeniu i jest nasz Grievous. A masz, a masz. Nie no, nie daruję ci, nie daruję ci, nie daruję, słyszałeś? Nie daruję. Dobra, teraz zrobię sobie tego takiego droida. A więc go też sobie zbuduję. Tyle, że ten Grievous mnie atakuje. A, skubaniec ma cztery łapy. No. Wiadomo, bo to Grievous. Dobra. A teraz tylko ręka, ręka. Dobra. Ładnie. Teraz walczymy z nim. Nie, nie, nie chcę mieć droida. Masz tego droida mojego służonego takiego. Mm. O. Teraz nie mam iść.
Hmm. Już go pokonałem? Nie no, raczej. Eee, a nie, aha, ja mam tu iść, dobra. Jeszcze monetka. Dobra. I co? Wow. Jeszcze chwila i będę miał... O, patrzcie, schody mi się utworzyły, więc ładnie, fajnie. Dobra, ale wow, jeszcze cztery tysiące kasy, więc ładny wynik. Ładny, ładny. Ach, ucieka Grievous, ucieka. Ale przede mną nie ucieknie. Dobra. Aha, teraz muszę się przełączyć na Anakina i nim grać. O nie, to jest najgorsze, powiem wam, no, na, najgorsze. Te są najgorsze. O, no chociaż go wysadził. Aha. O, popatrzcie, ja mogę ich tak atakować w sumie i to jest lepsze. No, mogę ich tak atakować, a więc fajnie. Jeszcze tutaj jest taki... Dobra, ale padł. I